There's things I can't seem to let go, and I feel like I'm all on my own. And some days it gets worse, and the
Piątek siódmego lutego po pracy. Już jestem ogarnięty. Na godzinę piętnastą trzydzieści mam przegląd i jeszcze odebrać paczkę, czyli karmę dla pieska z paczkomatu. No i chyba to będzie wszystko, tak myślę. A, i jeszcze sobie chyba knopersy kupię z Biedronki. Lepsze knopersy za dziesięć złotych niż papierosy za trzydzieści złotych albo piwo. Takie jest e, moje zdanie. No dobra, to co? Aha, i nagrywam bez gimbala, bo czasami z gimbalem będę nagrywał, a czasami bez gimbala. Czyli tutaj mam gimbal nieuruchomiony. Ogólnie jestem ciekawy, jak to będzie dzisiaj nagrywanie w ruchu, czyli na dworze, bo pogoda nie rozpieszcza. Padał mokry śnieg, no i tak jakoś. No i dalej proszę, dalej proszę. Jak widzę, to dalej proszę. Nagrywa się, nagrywa się. Mo- może się dobrze nagra. Nie wiem, zobaczymy. Tak, trzymam swojego pieska w klatce, bo niestety jak nie ma nikogo w domu, no to nie ma innego wyboru. Musi poczekać na nas, czy to na mnie, czy to na rodziców. W klatce, nie, Tobiś? A pojawił się u mnie w życiu całkiem nieplanowo. To były czasy, gdy jeszcze miałem dziewczynę, a teraz jestem... Jestem po prostu sam. I czy szukam kogoś? Szczerze mówiąc, to tak na opór, tak na siłę, to nie. Ale fajnie byłoby poznać dziewczynę jakąś. No ale mówię, na siłę to nic, nic nie szukam. Trochę popracowałem. Lekki, mały trening zrobiony. Teraz szybki prysznic. Ogarnąć się do sklepu. Uff. Aż się zapowietrzyłem. No i co? Potem do sklepu po chlebek i być może spacerek. Musiałem trochę poczekać, aż włosy mi wyschną. Bo jak ja mam wyjść na ten mróz, minus jeden czy tam minus trzy, za chwilę ma mi lecieć z nosa albo będę szczekał jak pies, no to, to tak nie na miejscu, nie? Ale wymyśliłem fajny pomysł, gdzie mogę jechać, aby pojeździć sobie na rolkach. Zarąbisty pomysł to jest. I za, może nie, może nie teraz, ale wiosną, w marcu?
Ale będą vlogi. Ale się cieszę! <laughs> Ostatni raz jak tutaj byłem przyjechany, to było zimno, a teraz jest zero stopni. Nie jest ani na minusie, ani nie jest na plusie. Lubię w to miejsce tutaj przyjeżdżać. Jestem w okolicach Karsin, Wiele, Czersk, Chojnice, województwo pomorskie. Jest to Jezioro Wielskie. Tutaj zaczynałem nagrywać swój pierwszy vlog na kanale, więc możecie cofnąć się do pierwszego vloga i zobaczyć, jak było latem. Fajnie jest tutaj. Cieszę się, że super, że już nadchodzi wiosna, czyli te cieplejsze dni niż ta zima. Ogólnie to za bardzo nie mogłem też teraz zimą nic tak porobić, ponagrywać jakichś tutaj lepszych miejsc, albo gdzieś wyjechać czy, czy coś, bo dużo zaczynam oszczędzać na sprzęt, który kosztuje. I teraz tak głównie czekam za marcem. Może wiosną pokaże się promocja na drona, którego chcę kupić, a to będzie akurat fajnie, bo będę mógł porobić fajne ujęcia z lotu ptaka. I takie są właśnie moje klimaty, jeśli chodzi o takie podróże. Ale ja mogę powiedzieć teraz tylko jedno, że to jest dopiero początek, to co będzie się działo. Jest zimno w łapy i ciężko utrzymać tego gimbala, gdy nagrywam. Idę w jedno miejsce, bo chcę wam coś pokazać, a tego wcześniej nie pokazywałem. No a pies oczywiście będzie mnie tą smyczą denerwował, bo w kółko mnie zawsze lata i potem smycz mnie okrąża jakby, związuje mi nogi. Ale naprawdę jest zimno jeszcze. Dlaczego ja się mogę spodziewać? zero stopni i co? Będzie ciepło, że na krótkiej rękawku będę mógł chodzić? To jeszcze, to jeszcze nie ta pora roku. Trzeba jeszcze poczekać. Przyjdę tutaj na pewno zimą. Zimą mówię. Przyjdę tutaj na pewno latem. I też wam to pokażę. I pytanie, czego tutaj nie można robić?
Jesteś na miejscu świętej Kalwarii Wielewskiej, uświęconej modlitwą, wiarą i tradycją ojców. Prosimy, zachowaj odpowiednią postawę, szacunek dla tego miejsca.
Dopuszcza się jedynie ruch pieszy na terenie Kalwarii.
Okej, czyli z psem tutaj iść nie mogę. Widzisz, Tobi? Nie możesz tutaj wejść, niestety. To musimy zawrócić. Tobi, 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 Tobiś, Tobi, Tobi. Idziemy na łyżwy? Bo jeśli chodzi o lodowisko, no to miejsca tutaj nie brakuje. Jest naprawdę dużo miejsca. Nie mogę nic teraz mówić, bo chodzę po liściach i szeleści to szeleści. Nie wiem, jak to nazwać. Szel-, szeleści, szeleści. Szumi, nie wiem. Idąc przed siebie z myślą, że jest już połowa lutego i za chwilę będzie początek marca, zakupię tego drona, co będą lepsze ujęcia do vlogów. Nie no, perspektywa jest ok. Idąc przed siebie z myślą, że jest już połowa lutego za nami, walentynki i Dzień Zakochanych minął. Każdy obchodził walentynki, jak tam tylko chciał. No to w skrócie można powiedzieć i tak myślę, że to jest dopiero początek tych super vlogów, jak to wszystko będzie fajnie wyglądało. Te podróże, to wszystko to, co mam zaplanowane, wymyślone w teorii, w głowie, jak sobie to wszystko fajnie wyobrażam, to wygląda super. Ale ciekawe, jak to będzie wyglądało w praktyce, bo jak na razie tym, co sobie pomagam, no to mam gimbala. Jeszcze prezentacja gimbala się na kanale nie pokazała. No to i poważnie. O, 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 o. Ale spokojnie, prezentacja gimbala na kanale się pokaże. No kurczę, to mi Bo smycz mi się plącze pod nogami. Piesio jako pierwszy do auta idzie, bo jest głodny i, i chce się już napić wody.
Teraz go trzymając, to sobie na spokojnie nagram, bo plątała mi się smycz pod nogami i to mi przeszkadzało, gdy szedłem i chciałem nagrać jakikolwiek urywek, co... O, to mi się zamknęło. E, jakiś urywek, co sami mogliście zauważyć, że coś mi tam nie wychodzi. Zimno. Ja się pakuję do auta i zmykam do domu już. Aha. Jak ja mam wyjść do auta, jak się zamknęło? Teraz o. Was też nie zapomnę, spokojnie. Ten to sobie żyje. Leży, marzy, wygina się. Jedzonko dostanie, muszę umyć mu te miski, bo jak za długo, to też źle. Karmę wynieść do piwnicy, bo w pokoju nie może być. Już się za to zabieram. Położyłem się koło mojego przyjaciela, który właśnie na mnie patrzy i, i myśli, co ten wariat robi. <laughs> Ogarniemy się i idziemy na dwudziestominutowy spacerek. Ja trochę pograłem i ogarnąłem i przygotowałem kolejny film na kanał. No, ale z tą dupką mi tutaj idź, dobra? Ej, z tą dupką mi tutaj idź. Dobra. Idziemy się ogarnąć, jakiś trening zrobić i trzeba się ruszyć trochę. Więc no jeśli ktoś mi powie, że ja cały czas przy komputerze siedzę i nic się nie ruszam, no dobra, weź, weź mi, weź mi tą tupę, nie? Idź, weź mi tą tupę. No, tam się połóż, tak, tam się połóż, no. Niektóre osoby mówią, że robię zbyt monotonne rzeczy na każdym vlogu, a teraz jak ktoś mi powie, że to jest monotonne, no to nie wiem, co jeszcze mogę dodać, ale no to jest początek po, po prostu tych mocniejszych vlogów, więc teraz wam pokażę i nagram takie inne urywki do vloga, no po prostu z aktywności, z, z aktywności na zewnątrz, ze spacerku, no za chwilę sami zobaczycie, no. I to jakoś łączę w jeden vlog, także dużo się dzieje w tym vlogu i jest ciekawiej. Co nie Tobiś?
Tak, on też tak mówi, dokładnie. Postaram się, aby ten urywek był do wyciętych scen jakoś w roku, bo na pewno będzie taki film z wyciętymi scenami i żeby piesio mi tutaj nie przywrócił gimbala. Więc no, nagrywanie urywków do vloga to wcale nie jest takie o po prostu hop siup, że idziesz i nagrywasz. Trzeba wykombinować fajną perspektywę, kadr i ustawić, żeby cię fajnie nagrało. No i kilka razy się przelecieć, przelecieć się, tak to było w moim przypadku w tą i we w tę, w tą stronę i z powrotem. No i wtedy taki urywek właśnie się nagrywa i kadr jest nagrany. I na tym to wszystko właśnie polega. Topiś, poczekaj. Pamiętajcie, że tam gdzie idziecie, no to ziemia nie jest zawsze stabilna. Nigdy nie wiadomo. Pamiętajcie, że tam gdzie zawsze idziecie, czyli podążacie za jakąś ścieżką, drogą, no to nie zawsze grunt pod nogami będzie twardy. Co mam na myśli? Posłuchajcie tego. Słyszeliście? Myśląc, że tutaj gdzie stoję, to grunt pod nogami jest twardy. A to nieprawda, bo nawet o tym nie wiemy, a chodzimy po kruchej linii. I to jest właśnie ten znak. I teraz, jak na przykład nie byłoby tam ziemi, to spadłbym w przepaść. Jest to właśnie przekaz, że trzeba uważać, kiedy idziemy i za kim idziemy, bo ścieżka, gdzie idziemy, to może być fałszywa. Czwartek, dwudziestego lutego, godzina prawie jedenasta. Dzisiaj dzień trochę napięty, ale trzeba przyznać, że kurierzy mają węch. Czyli no, i gdyby trochę później oni przyjechali, no to raczej paczki nie ja bym odebrał, ale ktoś inny by odebrał, bo dwa paczki z temu przyjechały i coś jeszcze przyjechało. No, unboxingi będą na kanale, więc no, na spokojnie. Tak, moja fryzura to nie jest jakaś najlepsza, bo wyglądam jak piorun by we mnie trzasnął, ale już dzisiaj mam fryzjera, czyli w ten czwartek. No i co? O jedenastej trzydzieści muszę być w mieście, bo samochód do zrobienia, jakaś, jakieś tam tuleje tylne czy coś tam, nie wiem, nie znam się na tym. Pewnie z pięć stówek pójdzie. Dentysta i fryzjery, czyli mój i fryzjer psiaka, więc no, trochę tego jest i to mi się zejdzie do siedemnastej, osiemnastej godziny, a mamy jedenastą godzinę, więc no dzisiaj popracowałem w stolarni tylko z cztery godziny, także Mniej godzin, ale trochę tutaj spraw jest do załatwienia, a wolałem wszystko zrobić tak, że zadzwoniłem dwa tygodnie wcześniej i umówiłem wszystkie najważniejsze terminy w jeden dzień i to był dobry ruch, bo dwa tygodnie wcześniej mało kto zamawia wizyty, a ja sobie zamówiłem dwa tygodnie wcześniej i udało mi się zrobić w jeden dzień mechanika, dentystę, fryzjera dla siebie i fryzjera dla psiaka. Tak więc wszystko wymyślone idealnie. No ale jestem ciekawy, co pójdzie jeszcze nie tak, bo wiadomo, za dobrze też być nie może, więc no zobaczymy, jakie niespodzianki dzisiaj mnie czekają. Gdzieś położyłem czapkę, a nie wiem gdzie. Trochę mam tutaj bałagan w tym swoim pokoju, a to, to mnie to tak nie należy, bo zawsze mam porządek. Nie wiem, gdzie mam tą czapkę, będę musiał ją szukać. Bo gdzieś ona jest na pewno, ale gdzie? Dobre pytanie, gdzie? Ząb. Kurczę, jeszcze nie w tą stronę. Ząb u góry, po lewej stronie, siódemka. Leczenie kanałowe. Teraz mam, miałem go wcześniej zatrute, teraz mam lekarstwo włożone i znieczulenie było zrobione i powiem, że dentysta naprawdę zajebisty. Chociaż nie chciałem takiego słowa tutaj używać, no ale naprawdę mega polecam. Bez bólu. Trochę się stresowałem, pomyślałem, że będzie ból, ale bez stresu, kurczę. Naprawdę jakby był ten sam odbudowany. Pełen profesjonalizm. Mega. Naprawdę polecam. Województwo pomorskie, Czersk. W końcu wyjąłem ten telefon z tej kieszeni i zaczynam tutaj coś nagrywać. Mechanik zaliczony, dentysta zaliczony i teraz drugi raz przyjechałem do miasta, bo mechanika miałem na jedenastą, dentystę miałem na wpół do trzynastej. No a jeśli chodzi o fryzjerów, dlaczego powiedziałem fryzjerów, a nie fryzjera? Bo ja, na fry-, bo ja do fryzjera byłem jechany oraz, y, piesek też był do fryzjera. Tak więc obaj mieliśmy wizytę na godzinę szesnastą. Tak więc wszystko ładnie zaliczone. I trochę pieniążków znowu poszło, no ale no cóż.
Teraz jadę w stronę Kropka i Mrówki, czyli taki punkt handlowy. Chcę kupić sobie takie fajne ciastka. Te ciastka nie są tanie, bo jedno ciastko kosztuje chyba z pięć złotych, no ale naprawdę jakość smaczne są te ciastka, więc no myślę, że raz na kilka miesięcy można to dziesięć złotych sobie tam podarować i sobie kupić i tak zrobić takiego przysmaczka sobie. No i może później jeszcze wleci na ruszt kebabik. No i potem już do domku i będzie godzina prawie osiemnasta. No, czas leci, czas leci, słuchajcie widzowie, czas leci.